Cześć kochani, Polish Spirit tutaj, witam Was serdecznie na moim kanale. Te osoby, które trafiły na mój kanał całkiem przypadkiem, to tylko w skrócie chciałam powiedzieć, że ten kanał był taki bardzo zdrapkowy, czyli skoncentrowany był na zdrapkach, przede wszystkim na zdrapkach. Ja kilka dni temu przeraziłam się, <laughs> słuchajcie, bo tych zdrapek, tych pustaków strasznie dużo miałam. Ja mam cały duży karton i pewnie będzie nagrany, słuchajcie, takie podsumowanie, ile wydałam pieniędzy na zdrapki. Dlatego teraz na pewno będą takie vlogi u mnie na kanale, więcej vlogów rodzinnych. Słuchajcie, będą możliwe, że jakieś parodie, bo większość osób mnie zna i wie, że ja lubię się śmiać, ja lubię się cieszyć. Choroba mnie ostatnio dobiła <laughs> miesiąc temu, byłam prawie dead, że tak powiem. I stwierdziłam, że kurczę, trzeba się jednak jeszcze bardziej cieszyć, robić śmieszne rzeczy. To nie oznacza, że zdrapek nie będzie. Będą zdrapki. Osoby, które są więcej, znaczy dłuższy czas ze mną, wiedzą, że my robimy z moim mężem w środy live'y. Na tych live'ach będą, słuchajcie, grubsze takie drapingi. No grubsze. Bo pomyślałam, że jak ja mam kupić kilka razy w tygodniu po, nie wiem, 15, 20 dolarów, czy tam 30, to lepiej zrobić grubszy draping jednego dnia. Tutaj są premiery każdego pierwszego wtorku danego miesiąca, czyli w styczniu to chyba będzie, nie wiem, kurczę, drugiego chyba, ten pierwszy wtorek w każdym razie. To te premiery jak najbardziej będę Wam pokazywać. Także spoko, zdrapki <laughs> będą. Nie chciałabym, słuchajcie, nikogo zawieść, szczególnie te osoby, które lubią te zdrapki. Ja naprawdę ostatnio walczyłam z tym dylematem, co tu zrobić, czy to jest dobry krok, bo wiem, że większość osób zasubskrybowało mój kanał tylko dlatego właśnie, dla tych zdrapek. Będą też paczki, będzie otwieranie paczek od Was, które dostaję, czyli dzisiaj będą dwie paczki, będziemy otwierać dwie paczki, dostałam od dwóch kanałów, super kanałów. Zresztą chyba w opisie to już wiecie od kogo. Jeszcze tylko na koniec, zanim będę otwierać te paczki, chciałam serdecznie wszystkie nowe osoby, które zagościły właśnie dzisiaj u mnie na kanale, przywitać. Będzie mi miło, jeżeli przybędzie tych subskrypcji, będzie fajnie. Dobra, słuchajcie, ja dopijam kawę <laughs> moją i będziemy otwierać paczki. Czyli pierwsza paczka, słuchajcie, przyszła już jakiś czas temu. To jest paczka od życiowego doradcy. Leszku, dziękuję. No, nie spodziewałam się, że ty mi w ogóle wyślesz. Ja w sumie na święta miałam tobie też wysłać, ale wiesz co, no ta choroba mnie dobiła totalnie. Słuchajcie, otwieramy. Coś ty mi wysłał w ogóle? Bardzo mnie cieszą małe paczuszki, jak Boga kocham, bo słuchajcie, no nie ma tego ryzyka.
No nie, a ja się teraz zdrowo odżywiam. Ty dziadu, ale dziękuję. Boże, kocham Milkę. Ślina mi już leci. Dostałam taką, co to jest taka bombonierka, tak? Ja pierdzielę. Nie, to ja chyba dzieciom zostawię, ale słuchajcie, ja cały czas się zdrowo odżywiam. Jest taka fajna dietka, zbilansowana dietka, a w niedzielę sobie... Wiecie, co się stało? O kurwa! Przecięłam zdrapkę! Ja nie mogę! Jezus, jaki głąb ze mnie! Jezus, czy to coś się stanie z tym? Ja pierdzielę! Ale jajca! Popatrz, karteczkę mi śliczną wysłałeś. Boże, dziękuję ci. Leszek, kurde, ale ze mnie. Radosnych świąt oraz wszystkiego najlepszego życzy życiowy doradca. Dziękuję ci, Boże. Słuchajcie, mnie najmniejsze takie rzeczy, zwykła kartka mnie cieszy. Wy, jak chcecie bardzo, bo spotkałam się, że wysyłacie mi niektóre osoby właśnie, że chcecie mi paczki wysłać. Słuchajcie, ja naprawdę jestem super minimalistyczną osobą. Jeżeli wyślecie mi zwykłą kartkę, nie wiem, z waszego miasta, to będzie równie docenione. Naprawdę, naprawdę. Ja taka jestem po prostu i się zmienić raczej. Jezus Maria, ileś ty mi wysłał znowu zdrapek. Ja pierdzielę. Ale będzie live w środę. Słuchajcie, no nie wierzę. Szybkie 50. Ileś ty mi tego wysłał? A ja ci patrz, nawet nie poinformowałam, że dostałam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szybkie 50. Matko jedyna. Słuchaj, Leszek, ja tobie wyślę też zdrapki, bo też miałam zamiar wysłać właśnie tobie tą Carolinę Black. Super 7. Yeah. Raz, dwa, trzy, cztery. Nieźle, nieźle. <laughs> Ale polskie zdrapki mnie bardziej cieszą, bo nie są dostępne dla mnie, wiecie? A te amerykańskie to lecą ostatnio w kulki, poza tym wydali te takie PRL-owskie praktycznie. Naprawdę takie kiepskie, zresztą nie wiem, kojarzycie chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pensja, wow. Słuchaj, jak ja tutaj wydrapię, to ci wysyłam, odsyłam jakieś kurcze tysiące. Loteczek, loteczek, lubię loteczek. Na szczęście. Zobaczymy, czy będziesz mieć szczęście. Ja tylko podrapię. Kieszonkowe. Boże. Wabank. Kurde, a ja muszę sobie poczytać. Kasa King. Aha, tutaj trzeba było tron jakiś, nie? Jak taka jakaś fajniejsza chyba wygrana czy coś. Boże, a ty mnie zaskoczył w ogóle, chłopie. Jezus. No i krzyżówa. To jest wielka krzyżówa, i którą obcięłam. Musisz mi, życiowy doradca, teraz powiedzieć, czy ja po prostu tego, czy to może tak być. Ja pierdzielę. Jakie Jezu, ale ja jestem młody jakiś, naprawdę. No ale nie wyczułam tego, że tam będzie taka zdrapka. Jezu, dziękuję Ci bardzo. Jezus, ja nie wiem, kiedy to będę drapać. A mogę na live'ie podrapać? Dobra, ja dochodzę po szoku wielkim. A teraz czas na tą drugą paczkę. Słuchajcie, na live'ie może podrapię, albo coś, kurczę, w tygodniu znowu te polskie. Boże, już mnie kusi ta teraz krzyżówka obcięta. Dobra, słuchajcie, druga paczka to jest paczka od Dadziejki i Mario i ja, Matko Bosko, jak zobaczyłam tą paczkę, też taka wielka, ciężka jest. Ja mówię, kurde, kurde, ile wy kasiury wydajecie na mnie i mnie to przeraża. Mnie to bardzo przeraża. Słuchajcie, muszę ją tutaj jeszcze podciąć. Może nie będę po prostu zmieniać, wiecie co, tego tableta, żebyście zaglądali do środka, tylko będę wyciągać, bo tak mi jest łatwiej. I powiem Wam, u nas deszcz pada, jest pochmurnie, to światło jest takie beznadziejne. I tutaj tym sposobem, jak mnie widzicie, to jest najlepsze światło. Matko, Matko Boska! Jaka koperta wielka! Jezu! Piękna, piękna, Boże, jaka piękna kartka! Śliczna! Masakra, aż mną trzęsie. W ogóle mnie trzęsie jeszcze po życiowym doradcy, nie? Przesyłam dla Was, kochani, dużo pozytywnej energii i moc buziaków. Życzymy dla całej Waszej wspaniałej rodzinki dużo zdrowia, miłości, spełnienia Waszych pragnień. Niech Wasz kanał szybko się rozwija, bo jesteście mega cudowni i kochani i uwielbiamy Was oglądać. Moc radości, buziaków i uścisków ślę Wam z serduszka, Dadziejka i Mario. Boże, dziękuję. Dziękuję serdecznie. Niektóre słowa mnie tak wzruszają. O, nie wierzę! Patrzcie! Peppa i George! A Julia? Julia to jest taki chłopak. Normalnie ona ma takie zachowanie, że ona lubi George'a, te dinozaury, bo on to uwielbia dinozaury w tej bajce. A Peppa? No maj, ale się ucieszą dziewczyny, Boże, Boże. No i co, słodycze, żeleczki. Jezuśku kochany. A mnie naprawdę ślina leci. Ja nie O nie, o nie, krówka. To nic, to w niedzielę następną sobie po prostu zwyczajnie to... Jezu, i piórniczki. Mam tę moc. A tutaj jest problem, słuchajcie, z właśnie piórnikami. Ja jakbym chciała taki fajny jakiś piórnik dla siebie do koledżu, to takie są jakieś, nie wiem, nie umiem trafić. Poza tym ostatnio Natalia, pozdrawiam Cię z kanału Moje Życie w Polsce, Dała mi takie wyzwanie, żeby tą, jak to się nazywa? Kurde, zapomniałam teraz. Takie coś, co się kółeczka rysuje, no nieważne. I szukam cyrkla i nie mogę znaleźć. Po prostu wyobraźcie sobie, że nie mogę znaleźć. Boże, następne żelki. Jezus, i czekolady, kasztanki. Kasztanki, jak ja lubię kasztanki, Malagę, Boże, Boże, Boże. A to jest do włosów chyba, prawda? I to też można sobie na rączkę dać. Ale dziewczyny się ucieszą. One, wy mi tak je rozpieścicie normalnie. Patrzcie, jakie piękne rzeczy. Jezu, nie, one nie zasłużyły na tyle rzeczy. Ja to chyba muszę jakoś im dawkować, wiecie co? Dagmarka, zaszalałaś. O Boże, o Boże! Co mnie zadziwia ten fenomen, słuchajcie, z tą Krainą Lodu, to jest to, Boże, jakie piękne też, to jest to, że ta bajka pierwszy raz została wydana chyba w 2012 roku i dalej cieszy się taką popularnością. Oj, to dla Oliwci, tak? Ojej, Jezu, jakie to jest piękne! Króliczek. Patrzcie, on ma nosek. Jaki nosek z serduszkiem, jaki on jest śliczny. Masakra! Kamyczki, ja nie mogę. Kamyczki, moje dzieciństwo. Nie wiem, mi się tak kojarzy. Ostatnio też Niulcia mi przesłała, którą oczywiście jeszcze nie wrzuciłam tego otwierania paczki, ale tam też mi ta pierona powysyłała tych kamyczków, kurczę, dużo. A to co mamy? Rodzynki chyba w czekoladzie, tak? Ojej, jej, jej. Nie. Mnie naprawdę ślina leci. Następne kamyczki. Jakie? Nie mogę. A to słonik na szczęście. Jaki piękny. Słuchajcie, ja nigdy nie miałam żadnej takiej figurki. Teraz mi się w ogóle Mary i Mario <laughs> przypomniał. Pozdrawiam Mary i Mario. Pięknie, Boże, ale one będą wcinać. A słuchajcie, mamy taki jeden schowek, gdzie my po prostu zwyczajnie chowamy te słodycze, a one i tak te pierony znajdą, nie? Tiki-taki! Boże, nie no, nie no. Ja już nie wiem ile razy powiedziałam Boże, chyba z 25 razy. Warszawa, magnesik. I widzicie, takie naprawdę mnie wzruszają rzeczy, takie... Och, no szkoda, no szkoda gadać, szkoda gadać. Nie oglądacie to i teraz ryjecie ze mnie, ale normalnie mnie aż trzęsie. Normalnie trzęsie mnie z jagodami. To są takie czekolady? Widziałam z malinami, ale z jagodami. Matko kochana! Torcik wedlowski. Patrzcie, aż się odbija, nie? O matko, matko. Nie! O nie! Teraz to już jest poniżej pasa. Baryłki. Baryłki! Teraz to ja nie wiem, ja nie wytrzymam. Mogłabym jedną? Nie, nie będę jeść na wizji. Kurde, nie będę jeść. Nie, dieta. <gasps> Słuchaweczki?
Słuchaweczki. Aleś ty mnie normalnie rozwaliła teraz. Jezus Maria! Ile tyś kasiury wydała, a tu też dla Oliwci. Ja nie mogę. Słuchajcie, czekajcie, muszę przerwę zrobić.
Piękne rzeczy.
Rzeczy piękne. Oliwia już tak fajnie, słuchajcie, chwyta te rzeczy do rączki, bardzo fajnie. Orzechy laskowe, też w czekoladzie. Nie widzicie, ale mnie normalnie trzęsie się, aż ręce mi się trzęsą. O matko, i trolki! Dagmarka, Dagmarka! A cóż to? Zakładki do książek! Do książeczek, no to jest ważne. Boże, jakie piękne rzeczy. I to za każdym razem. Jak mi wysyłacie, to mnie to tak jakoś wzrusza strasznie. Tutaj ten długopisik jeszcze jeden. Jezu, Jezu. A tu co? Będę się pinżyć! Ile tych maseczek. Ile tych maseczek, Boże. To nic, słuchajcie, będziemy robić jakiś odcinek, gdzie ja się będę pinżyć i nakładać to wszystko. Na wszystko. Och, my dear. <laughs> Ale fajne, śmieszne. Ale jakie one są chłodne, bo one były, słuchajcie, ta paczka była w garażu. Ale ja się będę pinżyć, ale ja będę fajnie wyglądać. A najlepiej to jak kiedyś, wiecie co, jak założyłam maskę jakąś i to nieważne, czy jakąś tą płachtę, czy normalnie to Oliwia tak, nie? Cokolwiek, czy okulary mam ubrane. Jezu, ile tyś mi tego powysyłała? Ja nie mogę, może Mariuszowi dam jedną. Będzie piękny też. Wszystko, no super. Niesamowite, kurczę. Ale z awokado ja w ogóle nie miałam. O, love is my drug. Boże, a jak ja to otworzę? To jest jakaś paletka, tak. Boże, ja to rozwalę. Ja to rozwalę! Dobra, patrzymy na paletkę. Ja lubię paletki. Jakbym miała więcej czasu, słuchajcie, to bym się malowała częściej, a tak to naprawdę piękna. Boże, jaka piękna! Takie kolory, słuchajcie, ja lubię właśnie szarości, brązu. Mnie nie pasuje, słuchajcie, niebieski na powiekach. Jak Boga kocham, wyglądam jak kosmitka jakaś. Nie wiem, straszne, straszne to jest. Ojej, popatrz. Żeby nie ta choroba, ta paczka byłaby o wiele, wiele wcześniej, słuchajcie, rozpakowana. A cóż to jest? O Jezuśka, to jest dla mnie? Na kluczyki, na kluczyki, jakiś śliczny słonik. Ale ja będę teraz posz. Nie ma co. Jakie ładne rzeczy, jakie ładne. Ja muszę do Polski przyjechać. A to notesik? Masakra. I słuchajcie, mam gęsią skórkę aż.
A nie, nie notesik, ale taki planer. Planer to jest. Jej, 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 jej. Patrzcie, no piękny. I tutaj są właśnie, ja ostatnio myślałam, że ja potrzebuję po prostu ten organizer taki, wiecie, co właśnie notesik, taki planer, bo ja normalnie ostatnio to roztrzepana jestem, <laughs> roztrzepana. Tu są jeszcze te takie żelki, tak? Żelki, guma taka jakby rozpuszczalna. A tu cóż? No nie wierzę, Boże! No nie, wymiękam, wymiękam! Patrzcie, jaki piękny kwiatuszek, Boże. Cóż to jest niezapominajka? Ale śliczne. Nie no, mnie zatkało teraz. I? Ja się spodziewałam, że ja dostanę to tylko. Z ręką na sercu. No, mam książeczkę. Pięknie, Boże, pięknie. Niedźwiadek Bajlo, pora spania. Mariusz Makowski. Słuchajcie, ja normalnie widziałam tą książeczkę już tyle razy, tak bardzo mi się marzyło, bo ja zamierzam dzieciom coraz więcej książeczek. Boże, jeszcze dostałam z dedykacją. Bajlo to wesoły i radosny miś. Niech wam sprawia dużo uśmiechu od dziś. Witam Maję bardzo serdecznie. Julii się kłania, zgraja grzecznie. Oliwię delikatnie w policzek całuje, już dobrze z wami się misio czuje. Wita też Iwonkę. Czekajcie. Wita też Iwonkę, która się wzrusza, patrząc w oczy swego męża Mariusza. Niech wam, kochani, moc radości przynosi, a smutki odgania, bo ich nie znosi. Boże, jaki piękny. I wierszyk dostałam swój, masakra. Słuchajcie, nie będę wam pokazywać, ale ja jestem po prostu zachwycona tą bajeczką. To jest taka pierwsza strona. I ja wam podlinkuję kanał <laughs> Dadziejki Mario i który właśnie też sklep online, gdzie możecie książeczki kupić i słuchajcie, o wiele, wiele więcej rzeczy. Boże, jakie piękne, mam gęsią skórkę, jak ja doceniam książki, są śliczne. Słuchajcie, jeszcze jedną stronkę wam pokażę. No, nie będę czytać, bo nie mam praw autorskich, ale naprawdę książeczka jest piękna i słuchajcie, możecie właśnie tutaj zobaczyć, i mają kanał swój i właśnie tą sklep, gdzie możecie zakupić takie książeczki i inne, inne rzeczy.
Boże, dziękuję Wam z całego serca. Matko jedyna, ja nie wiem, ta książeczka jest naprawdę mega. Będę czytać i słuchajcie, ja będę je chować, bo Maja, moje dzieci lubią rysować. O matko. Rysować bardzo po książeczkach, mają to po mamie, bo mamusia tak robiła. Pamiętam baśnie Christiana Andersena, gdzie ja tam kolorowałam te sukienki, te niektóre ilustracje. Nie wiem, co mam powiedzieć. Pisaliście nawet dla mnie wiersz. Nie wiem, nie wiem. Oj, i nawet zdrapki dostałam też. 500 tysięcy w banku. 2 razy. 500 tysięcy w diamentach. Złoty los. No jak tu chcę uciec od zdrapek, a wy mi dalej dosyłacie. Złoty los znowu, ekstra linię. I słuchajcie, wielki gracz. Ja to sobie wsadzę w koperty, bo Mariusz mi ostatnio pomieszał od was wszystkie zdrapki, nie wiem od kogo co mam. I ciężko, ciężko mi, kurczę, ale ta książeczka. Piękna, naprawdę piękne. Nie wiem, ja na pewno będę dzieciom czytać, na pewno. Dziękuję Wam z całego serca. Dziękuję życiowemu doradcy, dziękuję kanałowi Dadziejka i Mario. Wzruszyliście mnie wszystkim, każdą rzeczą, ale najbardziej tą książeczką, tym wierszem. Co tutaj dużo gadać. Dziękuję. Mam nadzieję, słuchajcie, że podobał Wam się ten odcinek. Ja teraz znowu mam, kurczę, otchłań. Mariusz zawsze się pyta, gdzie ja jestem w tym momencie. Dziękuję z całego serca. Dziękuję, Leszku, za tą paczuszkę twoją i no i Dadziejka i Mario. No, normalnie poszliście po bandzie. Ja nie wiem, ja to muszę pochować przed dziećmi gdzieś głęboko. No i co, kończymy. Ja będę się jeszcze później po tym filmiku wzruszać. Dziękuję serdecznie. Dziękuję Wam, widzom, też za obejrzenie, za to, że możecie być ze mną, że dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że oglądacie i uczestniczycie w tych moich momentach, nawet kiedy właśnie te paczki otwieram. Dobra, kończę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, życzę Wam dużo zdrowia przede wszystkim i nie wiem już co powiedzieć, normalnie. <laughs> No już mam koniec. Dobra, kochani, trzymajcie się ciepło, pa!